Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał rozliczyć się ze swymi sługami. Gdy zaczął rozliczać się, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go, zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli, opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czy więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, tutaj taki film oglądniemy o tej Ewangelii, którą przed chwilą mogliśmy posłuchać.
Tak, krótki filmik z serii historii Domek na skale. Można tą piosenkę, a można też całe taką opowiadanie usłyszeć. Ale chociaż ta dzisiejsza Ewangelia mówi nam tak naprawdę o przebaczeniu, to też można zobaczyć, jaka jest nasza modlitwa, jak my rozmawiamy z Panem Bogiem. To jest taki schemat, można powiedzieć. Człowiek ma jakiś dylemat, jakąś sprawę, coś mu w głowie siedzi i zwraca się do Pana Boga z tym problemem. Bóg mu odpowiada, chociaż czasami ta odpowiedź Pana Boga go zaskakuje. No ale Bóg wtedy chce jakoś poszerzyć to opowiadanie, jakoś przybliżyć, że jednak To, co się dzieje w jego życiu, ma prowadzić go do zbawienia. Czasami tego nie potrafimy zrozumieć. Zobaczmy. Dzisiaj Piotr przyszedł do Jezusa i mówi: Panie, czy aż 7 razy mam przebaczać? Widocznie ktoś mu nastąpił na odcisk, jak to czasami mówimy, i Piotr mu pewnie przebaczył. Ale ten drugi raz tak postąpił i ten już nie chciał przebaczyć. To trochę tak jak my w szkole na przykład. Ktoś nam nogę podstawi, ja później mówi, przepraszam, bo my płaczemy, bo się gdzieś... A później znowu nam podstawi nogę i już nas denerwuje i już nie chcemy mu przebaczyć. Sobie myślimy, a nie przebaczę mu. Tak samo Piotr myśli sobie, czy mam tyle razy przebaczać? I pyta o to Pana Jezusa. A Pan Jezus na to mu mówi co? My byśmy powiedzieli, nie przebaczaj już tyle razy. A Pan Jezus mówi, 77 razy przebaczaj. Czyli można powiedzieć, zawsze przebaczaj. Zawsze przebaczaj. Piotr pewnie jest zaskoczony, mówi, wow, 77, tyle razy mam przebaczać? Niemożliwe. I wtedy Pan Jezus widzi, że Piotr tego nie rozumie i opowiada mu przypowieść o nielitościwym słudze. On był winien, kto pamięta, ile był winien nielitościwy sługa? 10 tysięcy talentów. To długo, dużo czy mało, jak sądzicie? Inaczej, 10 tysięcy złotych to dużo czy mało? No właśnie, dużo. Jakbyś chciał kupić samochód, to pewnie nie za dużo. Ale jak żyć za 10 tysięcy, no to pewnie byłoby jakoś dobrze. 10 tysięcy talentów, czy to dużo? No tak więc możemy powiedzieć. Kiedyś, jeszcze za moich dawnych czasów, był taki banknot, miał 10 tysięcy złotych. Pewnie wielu z nas pamięta taki banknot. Ja pamiętam, że można było sałatę, główkę sałaty kupić za 10 tysięcy złotych. No dzisiaj to byśmy powiedzieli, sałata za 10 tysięcy złotych? To chyba ze złota ta sałata, prawda? No ale tak kiedyś było. To ile to jest to 10 tysięcy talentów? Więc jeden talent, moi drodzy, to 42 kilogramy złota. Dużo czy mało? Kto waży 42 kilo tutaj? Jest tu ktoś, kto 40 waży kilo? No jest tu ktoś czy nie? Kto waży 40 kilo? No ja nie ważę 40 kilo, jak sądzicie. Jest tu ktoś, kto waży 40 kilo? Nie chcę się zdradzić. No właśnie, bo byś... O, jest! To chodź do nas, chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź. Tak, chodź. Dobrze, chodź. O, proszę. Tak, tak, chodź. Proszę bardzo, stań.
Chcielibyście mieć tyle złota? Ja myślę, że mama i tata tutaj kolegów, no to mają takie złoto, 42 kg złota, ale to jest jeden talent tylko, jeden talent. A pomyślmy sobie, 10 tysięcy talentów to będzie ile złota? To jest 420 tysięcy kilogramów złota. Czyli trzeba byłoby ich tutaj nie tylko 442 to jeden kilo, takich byśmy musieli cały kościół by zapełnić, takich chłopaków. Ale by było. Nie? Dobra, dziękuję wam, wracajcie. Zobaczmy. A więc tyle złota, 42 tysiące kilogramów złota. Czy w ogóle taki dług można zwrócić? A 42 kilogramy złota, zobaczcie, 1 gram złota wczoraj w internecie sprawdzałem, to jest ile? 270 zł za najwyższą próbę, czyli 999 coś tam gramów, prawda? Czyli 1000 gramów, czyli 1 kilogram, to jest 270 tysięcy złotych. To pomyślmy sobie, te 420 tysięcy kilogramów złota, to ile to jest złotych? Zobaczmy, 113 miliardów 400 milionów złotych. To dużo czy mało? Ja sobie takiej sumy w ogóle wyobrazić nie mogę. A ten człowiek był winien tyle swojemu panu. Czy to w ogóle można zwrócić jakoś te pieniądze? Ja w ogóle sobie nie wyobrażam, jak to zwrócić. Ale zobaczmy dalej. Drugi sługa był winien 100 denarów, prawda? Słyszeliśmy o tym? No właśnie, a ile to jest 100 denarów? Zobaczmy, jeden talent ma 6000 denarów. 6000 denarów. 10 tysięcy talentów to będzie ile? 60 milionów denarów. 60 milionów denarów. A wówczas w Izraelu jeden denar to był jeden dzień pracy robotnika. Czyli jak przepracowałeś jeden dzień, otrzymywałeś jednego denara. Jednego denara. Czyli, moi drodzy, 60 milionów denarów to będzie 60 milionów dni pracy. Wyobrażacie sobie tyle dni pracować? To i w piątek, i świątek. A to będzie ile? 200 tysięcy lat pracy. A my żyjemy 200 tysięcy lat? No właśnie, nie będziemy mogli, nawet nie możemy spłacić tego długu, który ten człowiek zaciągnął. Czyli Jezus tak przesadził trochę dzisiaj, mówiąc, że tyle był mu winien, bo on nie był w stanie spłacić tego. Ale Pan Jezus specjalnie o tym tak mówi, dlatego, że my My nie potrafimy spłacić dobra, które Pan Bóg dał nam, chociażby życie, które nam ofiarował. Czy jesteśmy w stanie zapłacić nawet 113 miliardów za swoje życie, które otrzymaliśmy? Nie jesteśmy w stanie tego zapłacić. Albo za to, że Pan Jezus umarł na krzyżu, żeby nas zbawić. Nawet nie będziemy tego w stanie nigdy spłacić. I dlatego też Pan Jezus mówi, że ten nasz dług jest tak naprawdę nie do zapłacenia, nie do zapłacenia. Chcę wytłumaczyć Piotrowi, że właśnie powinien 77 razy przepraszać. Tak to jest trochę z modlitwą naszą. My mamy wątpliwości, zwracamy się do Pana Boga, Pan Bóg nas zaskakuje, a później chce nam wyjaśnić w życiu, dlaczego tak nas trochę zaskoczył. To jest tak, moi drodzy, trochę jak z takim przykładem. Popatrzmy na obrazek. Co to jest? Stodoła właśnie. I wyobraźcie sobie, że w tej stodole siedzi małe dziecko. O, małe dziecko i się bawi w tej stodole. Bardzo dobrze się bawi i mówi do taty: tato, chciałbym się lepiej bawić w tej stodole, daj mi trochę zapałek. Pudełko zapałek mi daj. Kto z nas by dał dziecku pudełko zapałek, gdy pełno siana jest w stodole? Ktoś by dał? No właśnie, a dlaczego? Dlaczego byśmy nie dali? Bo byśmy myśleli, że co się spali stodołę, prawda? I może sam się spali w tej stodole. No właśnie, i tata by stanął i mówił: oj, nie dam ci, nie dam ci tutaj tego właśnie, tych zapałek. Nie dam ci tych zapałek. A dziecko wtedy, jak to dziecko, jak się nie chce mu dać, czasami jak mama czy tata nie chce kupić dziecku coś, dziecko tupie, tupie, płacze, he, ja chcę, ja chcę, ja chcę. No czy tak nie jest czasami? Tak tupiemy, chcemy wymusić na mamie i tacie, ale wiadomo, że gdy takie dziecko jest w stodole, nigdy, nigdy rodzic nie da zapałek, bo wie, że może tak się to skończyć. Prawda? I tak samo trochę jest w naszym życiu. Pan Bóg nie odpowiada nam czasami tak, jakbyśmy chcieli. Tak jak temu dziecku ojciec nie dał zapałek, tak czasami Pan Bóg nie daje nam tego, o co prosimy w naszym życiu. Tego, o co prosimy w naszym życiu, bo wie, że co innego do dobra naszego prowadzi. I to dziecko, gdy wyrośnie, Gdy wyrośnie, gdy stanie się dorosłe, samo zrozumie, że dobrze, że mi tata wtedy nie dał zapałek. Dobrze, że mi tata wtedy nie dał zapałek. I tak samo jest może z nami. Czasami może po jakimś czasie, po jakichś latach dotrze do nas, że rzeczywiście, rzeczywiście dobrze, że Pan Bóg tak pokierował moje życie, a nie inaczej. I tego wam życzę, tego zrozumienia, że Pan Bóg chce, byśmy Mu zaufali, żebyśmy Mu powiedzieli, tak jak jest na obrazie napisane, Jezu, ufam Tobie, żebyśmy zaufali Panu Bogu. Amen.